Kochani, witam się z Wami serdecznie. Dziś nagrywam czytanie dla strzelców w końcu, tak? Przepraszam Was, że tak długo musieliście czekać na to czytanie, że tak długo to trwało. Czytanie nagram Wam od dnia dzisiejszego, czyli od 31 marca, w dniu, kiedy stawiam te karty, od 31 marca do 11 kwietnia. Kolejne czytania, jak będę nagrywać dla znaków zodiaku, żeby było sprawiedliwie, zaczynam od znaków, które były teraz na końcu, czyli koziorożec, strzelec pójdą na samym początku. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Nagrywamy, co będzie się działo w przeciągu 2 tygodni następnych, w przybliżeniu 2 tygodni w znaku zodiaku Strzelec, tak? Kochani, zobaczymy coś, a najpierw Wam postawię, tak jak to w wcześniejszych rozkładach, kartę anielską. Pomyślcie pytanie przy Was. Zaraz zobaczymy, co przy Was wyjdzie. Pytanie, czyli przystopujcie, zatrzymajcie. W momencie, kiedy już pytanie znacie, załączcie play. Odpowiedź na Wasze pytanie, klarowna komunikacja. Czyli kochani, musicie jak gdyby wyrażać siebie w 100%, mówić, czego potrzebujecie, czego pragniecie. Nikt się nie domyśli, na zasadzie wy sobie coś pomyślicie, ale przecież nikt się nie domyśli, o co wam chodzi, tak? Tu jest rozmowa, szczere, proste mówienie, o co nam chodzi, na czym nam zależy, czego potrzebujemy, czego pragniemy, tak? Postawię Wam też kartę wiadomość od wróżek. Zobaczymy, co nam wyjdzie przy strzelcu. Zobaczymy. Otwórz się na swoje prawdziwe uczucia i pokażę Wam. Czyli bądź wobec siebie szczery, ponieważ tylko Ty wiesz, czego naprawdę pragniesz. Widzicie, jak karta w kartę się uzupełnia przy Was? Zobaczymy teraz, co przy strzelcach, mniej więcej jakie informacje dla Was na najbliższe w przybliżeniu 2 tygodnie przy finansach. Kochani, przy Was wielkie szczęście. Co to znaczy? Przy finansach oznacza to, że wszystkie Wasze sprawy materialne, to na co czekacie, czego pragniecie, szczególnie no, jakieś sprawy, które są w zawieszeniu, tak? Tu jest karta czasu, która mówi, że coś, na co czekacie, co jest u Was jakaś sytuacja przy pieniądzu w zawieszeniu. Może to chodzić o Waszą pracę, może to chodzić o sprawy jakieś urzędowe, tak? Wszystko to w przeciągu 3 miesięcy, wiem, że czytanie jest na 2 tygodnie, ale karta tu czasowości pokazuje rezonację do 3 miesięcy, że coś potrwa jeszcze do około 3 miesięcy, zanim się wyjaśni, wyjaśni się na Waszą korzyść, czyli tu jak gdyby przy pracy powodzenie, Wielkie szczęście, czyli wszystko, na co czekacie, o czym myślicie. Jeżeli szukacie nowej pracy, tą pracę znajdziecie. Dostaniecie informację w przeciągu 3 miesięcy. Jeżeli macie jakieś sprawy niepozałatwiane lub czekacie na jakieś odpowiedzi, wszystko będzie na waszą, pozytywnie się dla Was zakończy, tak? Zobaczymy dalej przy pieniądzu, co nam się tu pokaże dla strzelców. No i zobaczcie, nieoczekiwany przypływ gotówki przy Was, kochani. Jakiś nowy początek. Czyli karty rezonują do 3 miesięcy, mimo tego, że to, jak mówię, informacja może przyjść właśnie w tych 2 tygodniach. Powiem Wam tak. Nieoczekiwane pieniądze. Tu będzie jakaś nagła nieoczekiwany pieniądz, przypływ gotówki, to może być wygrana, to może być podwyżka, to może być jakiś awans, coś, co jest związane z kasą, z pieniędzmi i to może się wydarzyć w przeciągu rzeczywiście tych 2 tygodni. Już nie 3 miesięcy, bo karta czasowości zmienia to wydarzenie na przeciągu 2 tygodni. Dla części z Was to będzie nowy etap w życiu. Kochani, przy pieniądzu albo dostaniecie nową pracę, albo zakończycie starą pracę i podejmiecie decyzję o szukaniu nowej. Tu jest jakieś tworzenie nowych rzeczy, czyli na zasadzie może to być przeprowadzka dla Was, tak? Może to być zmiana miejsca zamieszkania. Tak to mi się tutaj pokazuje, kochani. Dobierzemy jeszcze jedną kartę przy pieniądzu, przy finansach dla Was. Kochani, wszystko, co ma związek u Was z pieniędzmi. No tak się karty układają, że po prostu aż sama jestem w szoku, ale wszystko, co ma związek przy pieniądzach, przy zmianach, przy jakichkolwiek decyzjach teraz, to jest właściwy okres. Wszelkie powodzenie, po prostu. Wszystkie karty mi pokazują, że tu na polu finansowym u Was będzie wszystko na plus, wszystko pozytywnie się zakończy. Wręcz osoby, które zainwestują jakąś gotówkę, zainwestowały jakiś czas temu jakąś gotówkę, też będą się cieszyć zyskiem, tak? Kochani, zobaczymy znów, co Wam się pokaże na ten moment przy uczuciu, przy miłości dla strzelców. Miłość dla strzelców. Miłość dla strzelców. Ktoś, o kim wy myślicie, również myśli o Was. Jakaś sprawa, brak kontaktu, zawieszenie między Wami, uczucia, które jak gdyby na ten moment może nie ostygły, ale zostało jakieś uczucie zawieszone, przerwane, tak? Po prostu tu jest osamotnienie przy uczuciu, czujecie się samotni. Coś jest zablokowane, tu jest jakaś blokada dla Was.
Tu powiem Wam tak. Ta osoba o Was myśli, ta osoba o Was myśli, ta osoba jak gdyby coś pójdzie do przodu przy tym uczuciu. Czyli zaraz zobaczymy, czy w ogóle ta osoba się odezwie do Was. Czy osoba się odezwie do Was? Tak. Dostaniecie wiadomość niespodziewaną od tej osoby. Dostaniecie jakąś wiadomość niespodziewaną lub spotkacie tą osobę u jakiejś osoby z waszej... Osoba osobę. No, masło maślane. Kochani, powiem Wam tak, za dużo mętlik mam za duży w głowie. Osoby, które mają na ten moment zawieszone uczucia lub brak kontaktu przy uczuciu, ta osoba w dalszym ciągu o Was myśli, w dalszym ciągu ma do Was uczucia. Dostaniecie od tej osoby prezent, niespodziankę lub sam kontakt tej osoby będzie dla Was niespodziewany i nie będziecie się, jak gdyby, nie będziecie przygotowani na tą rozmowę, na to spotkanie. Spotkanie może nastąpić, jeżeli to będzie spotkanie w jakimś gronie znajomych, u jakiegoś znajomego lub znajomej koleżanki, tak? Tak to mi się tu pokazuje. Możecie przypadkowo spotkać osobę, bo możecie się nie spodziewać, że ona tam będzie. Tu osoby, które po prostu żyją marzeniami o tej osobie, które myślą o tej osobie, którym ta osoba się śni, tak? Spotkają tą osobę, jest rozmowa przy tej osobie, czyli kontakt wróci, ten partner do Was wróci, kochani. Ex-partner, osoba, z którą chcielibyście się spotykać, wróci. Kontakt zostanie odnowiony dla Was przy uczuciach na ten moment. Co jeszcze? Przy uczuciu jest jakaś podróż dla Was i wiadomość. Ewidentnie ta osoba się do Was odezwie. Odezwie się do Was były partner lub osoba, o której myślicie, z którą chcecie być, stworzyć jakąś relację. Jest wznowienie kontaktu lub jeżeli to jest osoba, z którą jeszcze związku nie było na ten moment, tak? A chcecie, jak gdyby ta osoba Wam się podoba, to jest wiadomość od tej osoby, kontakt z tą osobą, rozmowa, spotkanie z tą osobą. Czyli przy uczuciach dla Was wszystko na plus. Kochani, jeszcze raz Was przepraszam za tak długie oczekiwanie na to czytanie. Czytanie nie jest za długie, wiem. To jest, jak mówię, demo. Od przyszłych, następnych 2 tygodni będę robiła Wam dłuższe takie czytania, bardziej obszerne dla każdego ze znaków. Mam nadzieję, że to pójdzie szybciej, sprawniej, nie jak w tym tygodniu, za co Was jeszcze raz serdecznie przepraszam. Zapraszam do kolejnych moich czytań. Widzimy się w kolejnych moich filmach. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.